Zaczynamy z serią strzelamy.
Ale się na tym nie znamy.
Dobra, bramka jest tu. Tutaj. W razie czego. I dzisiaj zaczyna mój kolega. Nie trafił. Cena tak z 0 na 10. No 0,5.
Teraz Igor strzela.
Dobra.
Ej, no ładnie poszło. Dobra, dam ci dziewiątkę na 10, 9 na 10.
Strzela Leonita. Nie, na trampolina. Dobra, 0. Jak nie trafimy, to 0 automatycznie. Kurde, nie, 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 nie.
O, Jezus.
No.
Do ogórków poleciało.
Dawaj. O! Gdzie ósemka, ósemka.
Strzela Igor, uwaga. Przyłożenia i strzela. Nie trafił się. Dam 1 na 10.
Dobra, teraz Leon strzela. Leonitto. Dawaj, Leonitto.
Nie, ale on jest tylko lewą.
The one. Ej, od poprzeczki takie 7.
Teraz strzela Igor, uwaga, zobaczymy, czy strzeli na bramkę. No dawaj! Ale mu się tam. Prawie do sąsiada. Dam ci 0 na 10.
Ostatni gol. Leonitto. Było? Jest. No, to było trochę słabsze, szósteczka.